Byłam dzisiaj na bazarku i zobaczyłam ją. Leżała tam niczym gwiazda reality show po przejściach. Naznaczona czasem, zmatowiona, poobijana, z rysami, ale z błyskiem wokół, który mówił: jeszcze dam radę, kochaniutka! Leżała między patelnią, po której ktoś skrobał widelcem, a kubkiem z napisem najlepszy tata, który najwyraźniej nie spełnił swojej misji. Ktoś ją trzymał w ciepłych dłoniach i przekazywał miłość poprzez wypieki najbliższym. Może to była babcia, która piekła ciasteczka dla wnuków, a one biegały wokół stołu. A może mama, która piekła ciasteczka po nocach wtedy, gdy w domu zapadała cisza, bo w krzykach nie mogła się skupić i tak jak mnie relaksowało ją pieczenie. Pan powiedział, że chce za nią piątala, więc bez zastanowienia wzięłam. Chciałam dorzucić swoją cegiełkę do jej historii, bo kto wie, w ilu świątecznych ciasteczkowych maratonach brała udział. Ile kilogramów ciasta przepuściła przez swoje wnętrze i w ilu świątecznych kłótniach uczestniczyła. Moja mama też robiła takie ciasteczka, jak byłam mała. Były z cukrem pudrem, bo ciężko było zdobyć czekoladę. Ponoć wyrywałam jej surowe ciasto i uciekałam z nim po całym domu. Mam do nich ogromny sentyment. Są kruche jak twoje nerwy w poniedziałek rano i waniliowe jak twoje postanowienia noworoczne z dwa tysiące siedemnastego, które nadal wierzą, że kiedyś się spełnią. Jeśli jeszcze ich nie robiliście, to jest ten moment, aby wziąć maszynki w dłoń i szprycować, jakby jutra miało nie być. Napisz komentarz o treści Kocham święta! Żartuję, przepis masz w opisie.